Na ziemię! Puszczaj! Zwiąż ją! Odpierdol się!
Już dość! Hej, już dość! Okej?
Zabiję was, kurwa!
Co się dzieje?
Zostaw go!
Kto to? Ślizgnęła się.
Zostaw go!
Dlaczego nie pilnowałaś wejścia?
Nie sądziliśmy, że ktoś się pojawi.
Czego się spodziewaliście? Wynośmy się stąd, zanim ściągnie tu całe miasto. Już dość.
Chcesz tego, co ja, tak?
Skończ to. Już.
No.
Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę, nie! Proszę, nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła, Penny.
Zabiję was, kurwa. Nie! Zabiję was!
Holy shit. Ale jazda. Gościu.
Ellie. Ellie. Przykro mi. Jesse! Są tutaj!
No takiego rozwoju sytuacji to się nie spodziewałem.
Na dole?
Na ziemię! Puszczaj! Zwiąż ją! Odpierdol się!
A Tommy?
Już dość! Hej, już dość! Okej?
Zabiję was, kurwa!
Co się dzieje?
Zostaw go!
Kto to?
Zostaw go!
Ślizgnęła się.
Dlaczego nie pilnowałaś wejścia?
Nie sądziliśmy, że ktoś się pojawi.
Czego się spodziewaliście? Wynośmy się stąd, zanim ściągnie tu całe miasto. Już dość.
Chcesz tego, co ja, tak?
Skończ to. Już.
Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę, nie! Proszę, nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła.
Zabiję was, kurwa.
Ej, co ty wyprawiasz? Sprzątam. Nie możemy tak ryzykować.
Zabiję was!
Nie no, dajcie spokój. My nią graliśmy.
O Boże. Eli? Eli. Przykro mi. Jesse! Są tutaj!
Jeszcze zostawili ją.
Takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. I co, po prostu ją zostawili?
Co mówicie? O fuck!
Na ziemię! Puszczaj! Zwiąż ją! Odpierdol się!
Już dość! Hej, już dość!
Co tu się dzieje?
Zabiję was, kurwa!
Co się dzieje?
Zostaw go!
Kto to?
Zostaw go!
Ślizgnęła się.
Dlaczego nie pilnowałaś wejścia?
Nie sądziliśmy, że ktoś się pojawi.
Czego się spodziewaliście? Wynośmy się stąd, zanim ściągnie tu całe miasto. Już dość.
Chcesz tego, co ja, tak?
Skończ to. Już.
Joel...
To nie może być prawda.
Joel, błagam cię, wstań! Proszę, nie! Proszę, nie! Joel, wstawaj! Nie!
O ty kurwo jeba.
Idź do diabła, będę.
Zabiję was, kurwa!
Ej, co ty wyprawiasz? Sprzątam. Nie możemy tak ryzykować. Mam to w dupie.
Nie wierzę w to. To jest niemożliwe. Nie, ja do, do tej pory nie wiem, co się teraz wydarzyło. I nie jest to według mnie możliwe, żeby na tak wczesnym etapie gry
O Boże. Ellie? Ellie.
zginęła tak ważna postać w grze.
Jesse! Są tutaj!
Teraz nawet na eksplorację nie ma czasu, słuchajcie.
Na ziemię! Puszczaj! Zwiąż ją! Odpierdol się!
Już dość! Hej, już dość! Okej?
Puszczaj! Zabiję was, kurwa!
Co się dzieje?
Zostaw go! Kto to? Ślizgnęła się.
Zostaw go!
Dlaczego nie pilnowałaś wejścia?
Nie sądziliśmy, że ktoś się pojawi.
Czego się spodziewaliście? Wynośmy się stąd, zanim ściągnie tu całe miasto. Już dość.
Chcesz tego, co ja, tak?
Skończ to. Już.
Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę, nie! Proszę, nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła, będę.
Zabiję was, kurwa. Nie!
Ej, ej, co ty wyprawiasz? Ej, sprząta. Nie możemy tak ryzykować. Mam to w dupie.
Zabiję was!
O Boże. Eli? Eli. Przykro mi. Jesse! Są tutaj!
Ja pierdzielę.
Ale powiem, że kurde, że dobrze, że nie... Bo widziałem, że są jakieś spoilery w internecie a propos gierki, ym, różne spoilery, nie? I całe szczęście sobie nie patrzyłem na te spoilery. Mimo że trochę kusiło, ale stwierdziłem, że oleję sobie, nie, nie będę nic czytał w internecie i wszystkie takie wpisy ominąłem z dalekim łukiem i nie miałem pojęcia, co się wydarzy. Całe szczęście z jednej strony, z drugiej to chyba bym wolał być przygotowany, kurde, na takie rzeczy.